Już, już.
Dobrze, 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 dobrze. Dobrze. No to ja was powitam. Dobrze, witam serdecznie. Rozpoczynamy oficjalne przeniesienie stolicy z Ziemnowicz do Lugano. Serdecznie Was witam wszystkich obywateli naszego kraju tutaj na tych uroczystościach przeniesienia stolicy na rynku w Lugano. Już teraz pragnę serdecznie podziękować wszystkim, którzy przybyli. Zatem rozpocznijmy uroczystość. Całość, baczność do hymnu państwowego. Jeszcze
Zygmunt nie umarł, póki pamiętamy język.
pamiętamy Jeszcze
Jeszcze Zygmunt nie umarł. Póki. Nie walczyć o naród, choćbym musiał umrzeć za niego. Szelest strzał wsłuchać się pragnę, odlatujących ptaków głosy. Chcę wojnę walczyć o naród, choćbym musiał umrzeć za niego. Szelest strzał wsłuchać się pragnę, odlatujących ptaków głosy. Chowam ciała żołnierzy, zapalacz gwiazdy siedzi na grobie człowieka.
człowieka. Już niedługo skończy się piekło na tym, którym zginęło tylu.
Piekło, zginęło tylu.
Już niedługo pójdziemy w gry. Na szczyt śmierci
Na szczyt śmierci razem się wspniemy.
Chcę wojnę
Walczyć o naród, choćbym musiał umrzeć za niego. Strzał wsłuchać się pragnę, odlatujących ptaków głosy.
Idę wojnę
Wojnę walczyć o naród, choćbym musiał umrzeć za niego.
Strzału
Wsłuchać się pragnę w odlatujących ptaków głos.
Spocznij. Dobrze, teraz można na chwilę usiąść. Serdecznie witam, ja jako prezydent, ja jako obywatel Zygwynt, wszystkich zgromadzonych na tej pięknej uroczystości. Witam pan generałów naszych wojsk, wszystkie sztandary, wszystkie poczty sztandarowe, całe wojsko, tu ochroniarzy, policjantów i wszystkich was zgromadzonych tu bezpośrednio i również przez transmisję TVZ1. Jest to piękna uroczystość. Po niej już oficjalnie stolicą nie będą Ziemnowicze, tylko Lugano. Lugano Zygwyntowskie, w którym się aktualnie znajdujemy. Oczywiście jeszcze ono będzie bardziej rozbudowane, no bo na razie jeszcze nie jest bardzo rozbudowane. Będzie ono jeszcze o wiele bardziej. Z czego serdecznie się cieszę, bo to wielki ruch dla Zygwynt, wielki krok dla Zygwynt. To, że tutaj będzie stolica, będzie ona rozbudowana. Już teraz serdecznie zapraszam, bo za niedługo będą wybory. Serdecznie na nie zapraszam, no i liczę na głos, bo kandyduję w kolejnych wyborach. Wracając do dzisiejszej uroczystości, tak jak wspominał ksiądz biskup na mszy przed uroczystością, nie ma państwa bez stolicy. Jeżeli stolica upadnie, kraj nie istnieje. Nie ma tego kraju. Jeżeli nie ma stolicy, to nie istnieje takie coś jak kraj. I właśnie te słowa powinny nam zapaść w pamięć. Pięknie to powiedział. Serdecznie Bóg zapłać. No, serdecznie dziękuję. Serdecznie Bóg zapłać, można powiedzieć. Księdzu biskupowi, który jest dzisiaj z nami obecny. Serdecznie dziękuję, że tak licznie się tutaj spotykamy, bo to nam pokazuje, że jesteśmy obywatelami. To wielkimi obywatelami. I mam nadzieję, że na uroczystościach, przyszłych uroczystościach, które chociażby rozpoczęcia drugiej wojny światowej, również się tak licznie spotkamy. I to tutaj w Lugano.
I o to właśnie pragniemy prosić we wszystkich naszych prośbach, we wszystkim, co prosimy. Teraz proszę o powstanie. Przeczytam oświadczenie o nowej stolicy. Powstańmy. Oświadczamy, że stolica Zygwynt zostaje przeniesiona dnia 20 lipca z Ziemnowicz, które rozbudował były prezydent Karol Wydra, do Lugano, które rozbudowałem ja, prezydent Kacper Zygwint. Od tego dnia wszystkie instytucje będą się tam znajdować. Oficjalnie teraz to podpisuję na Państwa oczach. Teraz proszę wojsko, aby zajęli miejsce, salwę honorową oddadzą.
Kłania, baczność! Na ramię, broń! Do nogi, broń! Salwa honorowa, kłania, spocznij! Salwy honorowej, trzyma! Ładuj! Salwą! Pal! Salwą! Pal! Salwą! Pal! Kłania, spocznij! Kłania!
Serdecznie dziękuję. Dobrze. Spocznij. Teraz baczność. Złożymy teraz wiązanki kwiatów. Muszę się przygotować. Dobrze. No to pierwsze wiązanki kwiatów składa prezydent i premier. Wiązankę kwiatów składa premier i Rada Ministrów. Wiązankę kwiatów składają generałowie wojsk.
Wiązankę kwiatów składają przedstawiciele policji i straży pożarnej. Wiązankę kwiatów składają przedstawiciele obywateli. Wiązankę kwiatów składają lekarze i straż miejska. Wiązankę kwiatów składają przedstawiciele wszystkich grup narodowych. Spocznij. Teraz już powoli kończąc, pragnę serdecznie podziękować. Serdecznie podziękować wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyłączyli się do tego. Serdeczne brawa dla wszystkich, którzy tę uroczystość prowadzili. Serdeczne brawa. Serdeczne brawa dla wojska za piękną salwę honorową. Serdeczne brawa dla policjantów i ochroniarzy, którzy przyczynili się do powstania tej uroczystości. Serdeczne podziękowania dla księży za odprawioną mszę świętą. Serdeczne podziękowania dla pocztów sztandarowych, którzy tutaj tak dzielnie stoją. I serdeczne podziękowania dla was wszystkich, którzy tutaj przyszliście. Serdeczne brawa! I jeszcze raz serdeczne brawa. Teraz dziękuję bardzo. Kończymy już naszą uroczystość. Od dzisiaj oficjalnie Lugano jest stolicą Zygwynt.